Chwała Bogu.
Chwała Bogu.
Chciałbym, abyśmy odczytali z pierwszej Księgi Mojżeszowej, dwudziesty pierwszy rozdział i jedenasty werset. Pierwsza Księga Mojżeszowa, dwudziesty pierwszy rozdział, jedenasty werset. Słowo to bardzo nie podobało się Abrahamowi ze względu na jego syna. Lecz Bóg rzekł do Abrahama: niech ci to nie będzie przykre, co się tyczy chłopca i niewolnicy twojej. Cokolwiek ci powie Sara, posłuchaj jej, gdyż od Izaaka nazwane będzie potomstwo twoje. Ciekawy fragment z Bożego Słowa. Oto Abraham, człowiek Boży, słyszy pewne słowa, które mówi jego żona do niego. I Pismo Święte mówi, że słowo to bardzo nie podobało się Abrahamowi. Natomiast kiedy Pan Bóg widział tą sytuację, on zaczyna mówić i mówi, że trzeba zrobić tak, jak powiedziała ci twoja żona. Trzeba to wypełnić. I wiecie, ja stąd wziąłem naukę, że nie wszystko, co nam mówią ludzie i nie wszystko, co nam mówi Bóg, nam się podoba. Tylko nie ma zbyt dużego znaczenia, co nam się podoba, a co nam się nie podoba. A ważne jest, co Panu Bogu się podoba. Co Pan Bóg chce, abyśmy robili w życiu swoim. I pamiętam taką sytuację w moim życiu. Kiedyś postanowiliśmy pojechać do dziadków moich i pojechali również ze mną moi rodzice, jeszcze taką starszą Mazdą. I kiedy jechaliśmy tam, troszkę później wyjechaliśmy, już nawet nie pamiętam dlaczego, no, mi zależało, żeby być tam jak najwcześniej i postanowiłem jechać dosyć szybko. Wiecie, to mama mówi, synu zwolnij, to tato mówi, synu jedź wolniej, tam na liczniku strzałka się przechyla. Tak można powiedzieć, nie było to jakoś bardzo bezpiecznie, dosyć szybko. No ale sobie jadę, młody, wiecie, i myślę, co tam rodzice gadają. Ja wam powiem więcej, choć może starałem się nie pokazywać, nawet niezadowolony byłem, gdzieś złość podchodziła. No po co mi to mówią, to ja wiem jak jechać. I wiecie, zajeżdżamy na miejsce, nie zdążyliśmy nawet y, za bardzo porozmawiać, tylko przywitaliśmy się. Skłaniamy kolana do modlitwy, tam dziadek jeszcze mówi, dawajcie, skłonimy kolana, podziękujemy Bogu, że szczęśliwie przyjechaliście. I gdy tylko skłaniamy kolana, moją babcię napełnia Duch Święty i Pan Bóg przez słowo prorocze zaczyna mówić do mnie. I Pan Bóg mówi, synu mój, ja ciebie ochraniam, Ale ja też dałem ci mądrość i rozum i ja chcę, żebyś ty z tego korzystał. I tak mówi Pan, jeździ ostrożniej. Wiecie, mało było już, małe miało znaczenie, co mi się podoba, co mi się nie podoba, czy mi się podobało, co rodzice mówili, czy mi się nie podobało. Ale sam Pan Bóg uznał, że jakby w naszych dwóch postawach moja postawa była nieprawidłowa. I co tu dalej mówić? Bracia i siostry, nie zawsze to, co nam mówią ludzie, i nie zawsze to, co nawet jest do nas mówione przez objawienie Boże, jeśli ono jest prawdziwe, nie zawsze to nam się podoba i nie zawsze my chcemy tak robić. Ale mało ważne jest, co my chcemy, ważne jest, jak my mamy postępować. I również słowo, które jest zwiastowane, ono nie zawsze nam pasuje. Dlatego, że są rzeczy, które my byśmy chcieli inaczej i nam się one nie podobają. Ale ja chciałbym, abyśmy przyjęli z łagodnością wszczepione Słowo Pańskie, abyśmy przyjmowali to, co mówi Pan i abyśmy nie patrzyli na to, co nam się podoba, co nie. Pamiętam, jednego razu byłem w jednym zborze i tam do jednego brata było objawienie. I kiedy ten brat zadał, no ten brat, który miał widzenie, zadał pytanie do tego brata, czy on rozumie to objawienie. On mówi, później porozmawiamy. A ten brat odpowiada od razu, nie później, a zostaw te dziewczyny. Wiecie, przy innych. I temu bratu na tyle się to nie spodobało, że on się obraził na tego brata, że on to powiedział przy innych. Ale myślę sobie, jeśli tak było zrobione, widocznie tak trzeba było. I teraz pytanie, czy my umiemy przyjmować to, co Pan Bóg mówi do nas. I ja chciałbym, abyśmy otworzyli <clears throat> drugą Księgę Kronik, szesnasty rozdział. Druga Księga Kronik, szesnasty rozdział i od dziewiątego wersetu. Gdyż Pan wodzi oczyma swoimi po całej ziemi, aby wzmacniać tych, którzy szczerym sercem są przy Nim. Lecz w tym postąpiłeś głupio, to też odtąd będziesz miał ciągłe wojny. Wtedy Asa rozgniewał się na jasnowidza i kazał go wtrącić do więzienia, gdyż ogarnęła go z tego powodu wściekłość. W tym czasie także niektórym z ludu zadał Asa gwałt. Lecz oto sprawy Asy pierwsze i ostatnie są zapisane w Księdze Królów Judzkich i Izraelskich.
W trzydziestym dziewiątym roku swojego panowania Asa zachorował na nogi, a jego choroba coraz bardziej się wzmogła. Lecz nawet w swojej chorobie nie zwracał się do Pana, ale do lekarzy. Oto taki, można powiedzieć, troszkę smutny koniec życia Asy. O ile można czytać o nim wiele dobrego, dużo robił rzeczy, które podobały się Bogu, nawet Pan Bóg pozytywnie o nim się wypowiadał. Ale przyszedł taki moment, kiedy przyszedł do niego prorok i mówi, że źle i głupio postąpiłeś. I na tyle dla Asy nie spodobało się to słowo, że jest napisane, że kazał go wtrącić do więzienia, gdyż ogarnęła go z tego powodu wściekłość. No co winien był ten prorok? On jak listonosz wziął informację od Boga, zaniósł dla Asy, ale Asa niezadowolony wtrącił go do więzienia, w jego sercu pojawiła się wściekłość i Pismo Święte mówi, w tym czasie Asa również dla niektórych z ludu zadał gwałt. Ja chciałbym, abyśmy rozważyli, co było powodem, że Asa zadał gwałt dla proroka Bożego i dla niektórych z ludu. Co było powodem, że kiedy zachorował, to nie zwrócił się do Boga w swojej chorobie. Przecież nieraz Asa właśnie postępował tak, jak powinien robić. Ludzie mieli się dobrze, myślę, przy nim. Szanował to, co Bóg mówił przez zakon mojżeszowy i przez proroków. Ale coś się stało w życiu Asy. Był jakiś moment, który przechylił szalę, że zamiast robić to, co miłe przed Bogiem, Asa zaczął robić to, co Panu Bogu się przestało podobać. Panu Bogu się to nie podobało. Pismo Święte, one negatywnie wypowiada się o tych rzeczach, które później zaczął robić Asa. Ale co było powodem? Oto w drugim wersecie tego samego rozdziału <clears throat> czytamy takie słowa. Wtedy Asa kazał wynieść srebro i złoto ze skarbców świątyni pańskiej i pałacu królewskiego i wysłał je do Ben-Hadada, króla aramejskiego, mieszkającego w Damaszku, z takim poselstwem. Istnieje przymierze między mną a tobą, między moim ojcem a twoim ojcem. Oto ja przysyłam ci srebro i złoto, a ty zerwij swoje przymierze z Baszą, królem izraelskim, aby odstąpił ode mnie.
Oto Asa chciał mieć pokój, chciał mieć zwycięstwo. Widzi, król izraelski naciera na niego, Ben-Hadad ma z nim przymierze i jest w trudnej sytuacji. Ale już nie raz mężowie Boży bywali w trudnych sytuacjach. I kiedy oni zwracali się do Boga, to Pan Bóg dawał wybawienie, chwała Bogu, bo Pan Bóg swoich wiernych nie opuszcza. Ale Asa w tym momencie, kiedy przyszły trudne sytuacje, to on coś zrobił. On poszedł do świątyni pańskiej i on wydał rozkaz, że złoto i srebro świątyni pańskiej, a nawet pałacu królewskiego trzeba zdjąć i dać dla wroga narodu izraelskiego jako okup, jako haracz, jako daninę, aby on miał inny stosunek do mnie. I wiecie, w Piśmie Świętym, w Psalmie dziewięćdziesiątym trzecim, piąty werset, są zapisane takie słowa. Świadectwa Twoje są godne wiary, ozdobą domu Twego, Panie, jest świętość po wsze czasy. Ozdobą domu Pańskiego jest świętość po wszystkie czasy. I oto ozdoba, która była w domu Bożym w Jeruzalemie, została zabrana przez Asę, a więc inaczej mówiąc, złoto, srebro, które ozdabiało wnętrze świątyni, one zostało okradzione. Asa okradł dom Boży dla jakiegoś pokoju i dla swoich celów, aby coś osiągnąć, co on chciał. I kiedy w świątyni Bożej zabrakło złota i srebra, które było ozdobą domu Bożego, kiedy zabrakło świętości, to wtedy on był prostym łupem dla wroga. I oto Pan Bóg gani Asę za to, że ty byłeś gotowy pozbawić się świętości, pozbawić się złota i srebra ze świątyni, dlatego, aby zawrzeć przymierze z jakimś nieczystym królem dla jakichś swoich celów. Ile razy Pan Bóg, On wychodził na spotkanie, ile razy Pan Bóg pomagał wiernym swoim, kiedy oni mieli potrzebę i zachowywali wierność aż do końca. I tak jak tutaj brat przede mną powiedział, on mówi, że chciałby powiedzieć o człowieku, który zachował wierność. I w księdze Jeremiasza są takie słowa, Pan Bóg mówi do Jeremiasza, powiedz do narodu mojego, że dzban napełnia się winem. Ale oni odpowiedzą, że my wiemy, że tak się robi. Wiecie, każdy dzban czymś się napełnia. Naczynie ma być czymś napełnione. Ale później w innym miejscu, również w księdze Jeremiasza, są takie słowa zapisane, że Pan Bóg mówi do Jeremiasza, rozbij ten dzban na oczach mężów, którzy pójdą z tobą. Oto mężowie patrzą i dzban, który powinien być czymś napełniony, zostaje rozbity na oczach mężów, którzy idą z Jeremiaszem.
I Pan Bóg mówi o to, jak rozbiłeś ten dzban, naczynie gliniane, tak ja rozbiję ten lud. Były powody, dla których Pan Bóg tak powiedział. I wiecie, bracia i siostry, my jako ludzie wierzący, jako naczynia Boże, my powinniśmy być napełnieni Duchem Świętym, my powinniśmy być napełnieni świętością i miłością, bo tak napisane, że miłość Boża rozlana jest w sercach waszych przez Ducha Świętego. Jeśli nie ma miłości w naszych sercach, to znaczy, że i Duch Święty, On tego nie rozlewa w nas. A jeśli rozlewa, a tego nie ma, to znaczy, że coś z naczyniem się stało, że to naczynie nie umie utrzymać tego, co otrzymało od Boga. I fakt jest taki, że nie każdy dał radę utrzymać to, co Pan Bóg dał. Oto możemy wziąć przykład dwóch mężów Bożych. Jeden nazywał się Saul, a drugi nazywał się Dawid. Do jednego i do drugiego swojego czasu przyszedł Samuel i wylał róg z olejem na nich. Oto nalali w te naczynia, Pan Bóg przez Samuela nalał oliwę, inaczej pomazanie Boże. Ale jeden je zachował, a drugi je zgubił. Kiedy Dawid zrobił to, co nie podobało się Bogu, to Dawid umiał pokutować. On umiał żałować za swój grzech, bo on chciał, aby to, co Pan Bóg jemu dał, aby Duch Święty, którego otrzymał, aby on nie odszedł od niego. A Saul nie umiał pokutować i on stał się jak naczynie rozbite, na które nie ma popytu w Izraelu. I on to, co otrzymał od Boga, on zgubił. I zobaczcie, co się dzieje u człowieka, który zgubił pomazanie Boże, który zgubił społeczność z Bogiem, którego już Duch Boży nie napełnia. To kiedy Duch Boży odstępuje, to przychodzi duch zły. A wiecie, co robi duch zły? Tam złość i wściekłość wchodzi we wnętrze człowieka. I kiedy Dawid, Saul zaczął być zazdrosny o sławę Dawida, to Saul bierze włócznię i włóczniem zaczyna rzucać w Dawida, aby jego przygwoździć. Dlaczego? Bo złość wypełniała jego serce. Nie utrzymał miłości Bożej, nie utrzymał tej oliwy Bożej, a ją po prostu zgubił. Natomiast Dawid, on był innym człowiekiem. I gdybyśmy czytali o Dawidzie, to o Dawidzie czytamy, że Dawid podchodzi do Saula, zabiera dzban i włócznię, która była przy jego głowie, odchodzi, a później na dowódcę wojska woła i mówi: jak to nie mogłeś ustrzec króla? Oto zobacz dzban i oto włócznia w moim ręku, ja to mam.
Dawid wziął włócznię, ja myślę, to królewska włócznia, ona pewnie jakaś ładniejsza była, lepsza. Ja myślę, to była ta włócznia, którą wcześniej Saul rzucał w Dawida i Dawid podchodzi i widzi włócznię, którą kiedyś Dawid, Saul chciał jego zabić. Mogę wziąć i przygwoździć jego jednym ruchem, ale Dawid tego nie robi. I co się dzieje, kiedy Saul widzi postawę Dawida, to jego własny wróg zaczyna go błogosławić. Jeszcze dolewa tej oliwy, którą Dawid już ma, i mówi: błogosławiony jesteś, synu mój. Pan Bóg będzie ci błogosławił. I jeszcze wiele zdziałasz w Izraelu. Oto nawet wrogowie Dawida błogosławili jemu, bo Pan Bóg był z Dawidem i Dawid czynił to, co prawe w oczach Bożych. Ale u Asy zdarzyło się coś, co nie powinno się zdarzyć. Okradł świątynię Bożą. To nie należało te złoto do niego. Złoto ze świątyni, ono należało do Boga. To było własnością Bożą. I Nowy Testament mówi, że wy drogo jesteście kupieni, bracia i siostry. Ty i ja jesteśmy kupieni drogocenną krwią Syna Bożego. I Pismo Święte mówi, nie należycie już do siebie samych. My nie mamy prawa robić, co nam się podoba z życiem naszym. Ale my powinniśmy robić to, co Pan Bóg, On mówi do nas. I oto się okazuje, że kiedy Asa oddał tą cenność, złoto i srebro ze świątyni, to kiedy słyszy Słowo Boże przekazywane przez proroka do niego, to wpada we wściekłość. Tego proroka za- rozkazuje zamknąć w więzieniu i w tym czasie zaczyna zadawać gwałt dla ludu pospolitego. I oto ja myślę, to jest lekcja dla każdego jednego z nas. Abyśmy nie poszli tymi śladami, abyśmy patrzyli, jak my postępujemy. O teraz mieliśmy możliwość być w Zielonej Górze i wiecie, przychodzi jeden taki człowiek i mówi, że chciałby się pomodlić, bo ma pytanie do Boga. I wiecie, poszliśmy tam z paroma braćmi pomodlić się za niego, że może Pan Bóg da jakąś odpowiedź. I bardzo ciekawie Pan Bóg mówi do niego i mówi prosto: a co ty siejesz w życiu, to i wzrasta. I on nie rozumiał, dlaczego stara natura, ona bierze górę w jego życiu. A to dlatego, że on robił to, on siał dla ciała i z ciała żął skażenie. A Pismo Święte mówi, kto łączy się z, z wszetecznicą, jest z nią jednym ciałem, a kto łączy się z Bogiem, jest nim jednym duchem. I jeśli my połączyliśmy się z Bogiem, jeśli Duch Święty, On napełnił nasze serca, to my powinniśmy dbać o świętość w życiu naszym.
I Nowy Testament, on mówi, nie zasmucajcie Ducha Świętego. Bracia, siostry, czym można zasmucić Ducha Świętego? Złość, gniew, pycha, grzechy inne, one zasmucają. I wiecie, Asa to zrobił i on nie spokutował. I wiecie, kiedy nie ma ozdoby w domu Bożym, to i modlić się nawet nie chce, i wiary nie ma, i po co taka modlitwa? I kiedy Asa zachorował i miał potrzebę w swoim życiu, to on już nawet w potrzebie nie modlił się do Boga, bo trzeba byłoby najpierw zrobić porządek z wnętrzem świątyni. I ja chciałbym, abyśmy zrozumieli jedną prawdę, która jest fundamentem życia chrześcijanina. Jeśli my nie będziemy żyli w świętości, to będziemy czynić zło dla drugich ludzi. Z naszych ust będą wychodzić złe słowa, my będziemy nieczuli, nasze serce będzie się robiło zatwardziałe, tak jak w liście do Hebrajczyków napisane, że ziemia, która piła deszcz, która była, ten deszcz, on był błogosławieństwem dla tej ziemi. I kiedy ten deszcz spada i to błogosławieństwo schodzi, to i ziemia, ona zaczyna być miękka. A kiedy są posuchy, susze, to my wiemy, ziemia, ona się robi taka brylasta, twarda i tak samo z sercem naszym. Jeśli Duch Święty on nas nie napełnia, jeżeli my nie mamy społeczności z Bogiem, to nasze serce, one zaczyna się robić takie twarde, nasz język robi się nieprzyjemny, my stajemy się tacy jacyś dziwni, ale jeżeli Pan Bóg nas napełnia, to miłość Boża wchodzi i wtedy my wiemy, jak rozmawiać z ludźmi, wtedy ta miłość, ona jest odczuwalna. I ja chciałbym, abyśmy głęboko wyjrzeli w serce swoje, czy ozdoba jest w życiu naszym, bo Pismo Święte mówi, że wy jesteście, albo ciała wasze są świątynią Ducha Świętego i ta, świąt- ta ozdoba, ona powinna być w tobie i we mnie, a jeśli jej nie ma, to my będziemy zadawać gwałt dla innych ludzi. I ja dlatego chciałbym, abyśmy skłonili kolana i przede wszystkim szukali oblicza Bożego. Amen.